Barcelona z kim? Dzisiaj grają, tak?
Z Sewillą grała wczoraj.
A, i Ramos wam jedną tę bramkę, podziękowaliście mu, chłopaki?
No. Tak, tak, tak.
Tak? <laughs> A bo on grał ten, na wyjeździe graliście?
Nie.
A.
Właśnie nie.
Ja też poproszę, Oskar wziął.
Ja pierdolę.
Kurwa!
Ja tylko jeden.
Ja myślałem, że to cztery sery, że Gouda, mozzarella, <laughs> Królewski.
A to jest ten Galacticos?
Tak.
Ale mu zagrał.
Pan to mówię.
Słoma w interwencji tygodnia będzie. Dzięki Ramosowi.
Ramos mówi, że chciałby pierwszą bramkę strzelić w Barcelonie i jedną. Bramka. Bramka.
Chciał przesunąć bramkę.
Speed test, a tam jeden mega internet.
O!
Poszedłem i jebem w lepę w ten modem, bo się wkurwił i mi nie chciał się włączyć przez piętnaście minut.
Uważam, że jestem taki zajebisty.
Podskakuje, a mu się nogi nie odrywają od ziemi.
Oglądałem, oglądałem śliska i
Jakiś taki, oni wie, no bo Girona goliła, oni byli bez porażki, nie? I grali z Realem wczoraj. Ale oni mieli, wiesz, też jakiś tam przeciwnik, no wjechał Real trzy zero i wjebał i wiesz. No, no mi...
Czyli dwie osoby. Teraz przy tej ciężarówce, przy tym Lorency.
Tam masz dziurę, patrz.
Tak.
Tam masz tam dziurę.
Ja tam przechodziłem, to ty też przejdzie.
Galacticos to musieli bram, bramkarza trochę zmienić. Ten bramkarz jest taki elektryczny w chuj. Nie?
Chcieli, nie działa.
Tak? Spokój, spokój, cisza. No, kurwa, piłka meczowa ogólnie. Można powiedzieć, że stały wywalec w milionie.
Grałem językiem.
Planu B wam zabrakło, bo plan, plan A wam nie, nie wypalił.
Nie zabrakło. Słuchaj, jestem z tyłu, słyszałeś, krzyczałem cały czas, kryj środek, kryj tamtego, cały czas tłumaczyłem, rozumiesz? A już później, kurwa, jak straciliśmy, co dwoma prowadziliście, no to już się roz, rozsypali się, kurwa, wiesz.
No.
Siema.
Siema, Denis. Siema. No City.
Właśnie o to chodzi.
Ja jebę.
Grost, ja pierdolę.
Jakiś...
O. O.
Patrz, co on z nimi robi, ty.
Mówiłem kryć, kurwa, a oni odpuścili to. A przed tą akcją, jak strzeliliście tą bramkę, to powiedziałem, mówię, na wyprzedzenie będą brali kryć, nie? I chuj.
No i wykrakałeś.
No.
Nie no, bramkarz to tam jest do wyjebania w chuj.
jeden zero?
Trzy.
A, trzy już.